Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku na kanale, w którym porozmawiamy sobie o potencjalnych bankructwach na przyszłość, tych, które potencjalnie mogą się wydarzyć i będziemy mieli z tym taki sam efekt jak z Copenhagen Flames. Jednak na samym początku, jak sami wiecie, stworzyłem film. Pierwsza naklejka odzyskała swoją cenę, sprzeda Paryża wytyfy wytyfy. I ten film okazał się być hitem w pewnym sensie, to trzeba powiedzieć o nim. Wręcz samo. Ciekawe, czy mi się to uda znaleźć? No pewnie, że się uda. Mamy od najnowszych komentarzy. Samo Skins Monkey skomentowało ten film. Dziękujemy za wyjątkowo dźwięczną wstawkę. I ja w ramach podziękowania. W ogóle Skins Monkey zapłaciło za ten film. Rozumiecie to? Wielkie serduszko dla nich. Dlatego zrobię dubbing wstawki z tego filmu. No, jest strona Skins Monkey, oczywiście można na nią wejść, na niej są crafty różnego rodzaju, których Skins Monkey nie wlicza do ceny skinów, ale SXDLOL. No i przechodzimy do rynku Steam. Z kodem ZON 35% do doładowania. Nie jest źle, nie? Także co? Dzisiaj temat bankructw. Za 7 minut przyjeżdża do mnie kebab, więc muszę się streszczać. Dlatego na spiciocha. Po pierwsze, akcje FaZe są gigantycznie niskie. Pytanie, czy to nie jest jakiś prognostyk ich upadku. Ciekawi mnie to, bo <laughs> te akcje ich w sumie nie działają zbytnio tak, jak powinny działać akcje. Z drugiej strony ceny akcji Astralis też zbyt wysokie nie są. I to są pytania tego typu, czy drużyny właśnie w tym stylu, pokroju Astralis czy FaZe, które są naprawdę uznane, w przyszłości nie mogą spaść. Ja akurat nie pod to inwestowałem w Astralis, bardziej pod to, że po prostu te naklejki są bardzo ładne, a ich cena jest dosyć niska, ale skąd mamy wiedzieć, czy aby na pewno w większości drużyn w ogóle nie grożą takie upadki jak właśnie Copenhagen Flames. Jakby to powiedzieć, no ja bym powiedział, że się poniekąd może na to zapowiadać. Dlatego moja rada co do tych właśnie prognoz i tych właśnie inwestycji jest następująca. Zawsze można zrobić sobie taki wielki split inwestycyjny w takie naklejki właśnie pokroju Astralis, FaZe, może nawet Heroic, chociaż Heroic akurat cały czas dowozi dobre wyniki, więc tu jest trochę gorzej. I właśnie spróbować może tam coś ustrzelić, ewentualnie, no tak jak ja widzicie, mam 9Z, zainwestować w te naklejki, które po prostu się ostatnio nie podostawały i liczyć na to, że się nie będą dostawały dalej. Wtedy mamy trochę większe możliwości, ponieważ mamy Movistar Riders, Entropiq, no w sumie to Imperial też może się nagle takie okazać. No i to będą zawsze drużyny, które z kolejnymi wydarzeniami będą miały jakieś możliwości do wzrostu.
Oczywiście też to nie są brzydkie naklejki, ale jeżeli chodzi o inwestycje krótkoterminowe, wolałbym <laughs> raczej nie proponować takich rzeczy, bo przed nami jeszcze promocja na Paryż, która może dosyć mocno namieszać, więc tutaj liczmy jednak to ryzyko. Ale według mnie nakupienie sobie na long term takich właśnie Ninezy, Imperial, Entropiq, może nawet Copenhagen Flames, mimo że upadli, może jeszcze będą rosnąć. Właśnie no FaZe, Astralis, to nie brzmi to jak głupi pomysł. Może nawet Sharks, które było tylko raz, też nie jest to wykluczone. To są takie long termy, które w sumie możemy wykonać, ewentualnie jakieś inwestycje punktowe, także w sumie czemu nie? Ogólnie polecam poszukać sobie na Nasdaqu akcji drużyn, <laughs> bo niektóre z nich właśnie, tak jak mówię, FaZe czy Astralis wyglądają całkiem nieźle. Są one, w ogóle akcje są dużo tańsze niżeli same w sobie naklejki, ale o tym już gdzieś było, więc też nie ma co tego duplikować jakoś mocno. Także wydaje mi się, że to jest spoko. A w ogóle, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tematem, jeszcze tak z innej beczki, ile zawodnicy zarabiają na swoich autografach, to polecam też wyszukać to, bo gdzieś był o tym artykuł, więc myślę, że warto się tym <laughs> znaczy zainteresować nie, ani nie zainspirować, ale można się tym jakoś tam, można się w to wczytać, o, tak powiem, że można po prostu przeczytać sobie, że te kwoty, które wyciągają zawodnicy za naklejki, są naprawdę gigantyczne i jednak się potwierdza to, o czym mówiliśmy jakiś czas temu. Znaczy ja mówiłem w sumie, bo nie my, bo jestem sam. No. Także co? Jeszcze raz dzięki za Skins Monkey, że wzięli i się dołożyli tu dla twórcy w potrzebie. Zrobię wam z tej okazji jakiś konkurs też. Nieduży, ale będzie. Także wypatrujcie. Nie wiem za ile, za tydzień może? Zobaczymy. Także co? To było na tyle w tym filmie. Ja idę na kebab, bo 3 minuty jeszcze na kebab zostały. Także no. Yo wam wszyscy.